Tak.
To powiedz, kiedy start.
Start.
<clears throat> Cześć Jaśka. Chciałem ci bardzo podziękować za nominację. Niestety nie jestem w Polsce, więc chyba tego nie mogę zrobić, bo no nie wiem, czy ta reguła y, działa y, we Francji, czy tam y, w Paryżu właśnie, gdzie jestem. Ale może jak sobie przestawię Facebooka na język francuski, français. Nie no, w sumie to wtedy też mi się to wyświetli. Nie, to w sumie nie, nie, niepotrzebnie zawracam głowę. No to dobra, no to... Trochę popsułaś mi wieczór, bo właśnie czekam y, na znajomą. No ale trudno, no podejmę się wyzwania, bo jednak... No wiesz, no jesteśmy no tak jakby no trochę znajomymi, nie? Więc żeby ci nie było przykro, to to zrobię. Czy ja mogę poprosić piwo? Przepraszam. Yy, mamy tutaj tyskie, jak wiadomo, yy, podczas reklamy wszystko... Tyskie dociera wszędzie. Yy, czy ja mógłbym jeszcze otwieracz? Macie otwieracz? Poprosiłbym o otwieracz, tak. Jest w ogóle strasznie ciepło tutaj. Sz- Szkoda, Jaśka, że cię tutaj nie ma. Dziękuję. Nie, nie wiem, jak to się otwiera. Chwilka. O, tak. Tak? To się otwiera? W ogóle, a jeszcze chciałem powiedzieć, że boli mnie ząb. E, bo miałem zapalenie nerwu i mam e, wsadzoną teraz taką tymczasową plombę, więc jeżeli będzie mnie to boleć, to to będzie twoja wina. No ale cóż, zaczynamy. Jaśka, wisisz mi dwa euro, teraz muszę iść do toalety, to, a we Francji wszystkie toalety są płatne.
No pokaż, że nie ma. Wy... Spróbuj wylać.
Wszystkie toalety są płatne, więc wisisz mi dwa euro, bo za chwilę pewnie będę musiał iść. Na szczęście ząb mnie aż tak bardzo nie boli, mimo że trochę boli. Za dentystę też ewentualnie zapłacisz. Hmm. A i w ogóle chciałbym nominować, więc e, nominuję sobie... Zacznijmy od Anguli. Angelina... Czy jak ona się nazywała? Agnieszka? Nie. Angelina Biegarczyk, Biegarnik, Piekarnik. E, Angula. E, to jest pierwsza osoba. Drugą osobą będzie Olimpia, Oliwia, Olimpia e, M. Bogusz e, z Białegostoku oraz mm, Monika Mirka Stańczak. No. Dzięki, to, to ja spadam pod wieżę.
Szostak, zapal świeczki na wieży Eiffla.
A, bo właśnie czekamy na moment, bo właśnie która jest godzina? Bo o dwudziestej jest y, zapalenie tych światełek na wieży. O, patrzcie.
O.
Chciałem wam to pokazać. To pozdrawiam was ze słonecznego Paryża.